I tylko sobie zadaję pytanie, skąd biorą się różnice w postrzeganiu naszego życiodajnego otoczenia? Bywamy w tych samych miejscach, widzimy to samo, może jednak inaczej oceniamy znaczenie zieleni niskiej, drzew i krzewów. A może jedyną różnicą jest to, że my żyjemy tu na co dzień, a decydenci w większości tylko pracują? Przecież gdyby ktoś tak ingerował w ich otoczenie, w trosce o siebie i swoich bliskich, wysłaliby go na drugi koniec miasta, kraju lub nawet planety. To, że lansując się w mediach, sprawiają wrażenie, jakby byli z innego materiału, nie zmienia faktu, że bez tlenu przeżyją nie dłużej niż 3 minuty, bez wody – 3 dni, a bez jedzenia – 3 tygodnie. O siusiu, kupce i myciu nawet nie wspominam. Zameldowanie raz na 5 lat w miejscu wyborów to zdecydowanie za mało. Chodzi zasadniczo o to, by później nie było zdziwienia i trwogi, jak strumienie gradu zatopią to, co wcześniej zabetonowali, oraz że mimo wszystko każdy z nas jest śmiertelny. Czy może jednak nie?